Ej, kolana.
Botka i clown.
Ciastko, halo, halo.
No. No.
Chciałabym rozmawiać z ciastkiem.
No, słucham.
Słuchaj mnie, gówniarzu mały.
Ale, proszę pani, ale po co tak agresywnie?
Jeżeli... Co proszę pani? Ale co proszę pani?
Ale klipuj to, klipuj to,
Chcesz mieć problemy?
Spokojnie, spokojnie, to
klipuj to. Tak.
Chcesz mieć problemy?
pani syn nas wyzywał, to pani syn nas wyzywał.
Ale proszę pani, ale kurde, chwil, ale, no, słucham.
Ja się pytam, jakim prawem, gówniarzu, wstawiasz moje zdjęcia prywatne razem z dziećmi? Jeżeli chcesz mieć problemy, to ja za chwilę to zgłoszę na policję, bo to jest karalne.
Ale, tak.
Jeżeli chcesz się przekonać?
Ja o tym wiem. Ja o tym wiem, że to jest karole.
Chcesz się przekonać?
Ale proszę pani, pani syn mnie wyzywał i ale kurde, proszę, proszę tak na mnie nie krzyczeć, tutaj chill bomba.
Masz w tej chwili to usunąć. Nie interesuje mnie to.
Pani syn mnie wyzywał i też moje...
Ja cię za chwilę ścieluję. Ja cię tak ścieluję, że będziesz zesrany.
Ale...
Ta, zesrany.
A ty możesz mi też, nie wiem.
Dobrze ci radzę.
Mogę ja ciebie ścilować.
Dobrze ci radzę, żebyś to usunął, ponieważ ja w tej chwili zadzwonię na policję i cię zgłoszę.
Ale pani syn... Tak?
I cię odnajdą.
A, tak, rozumiem.
Masz 2 sekundy na usunięcie
Ale pani syn...
On się nazywa Robert
tego.
Tak, pani syn...
Mazowiecki, no.
Jeżeli nie, ja dzwonię w tej chwili na policję, zgłaszam cię i będziesz miał naprawdę duże problemy.
Ale... Ja pierdolę. Ale pani syn moje zdjęcia też wstawiał.
I co to jest za słownictwo? Ile ty masz dziecko lat?
Więcej od ciebie, na pewno.
16. <laughs>
Od kiedy my jesteśmy na ty, gówniarzu?
<laughs> O, jak agresywnie.
Pytam się, od kiedy my jesteśmy na ty.
To coś gryzie.
Od zawsze.
Dobrze ci radzę, nie zaczynaj. Dobrze ci radzę, nie zaczynaj ze mną, bo ja... Alan, dawaj telefon, dzwonię na policję w tej chwili.
A, kok. A to se dzwoń.
Luźna guba, pamiętaj.
Luźna goma.
Chcesz mieć problemy, to nie będziesz miał. Nie ma problemu.
Dobrze.
Spoko, niech pani syn się ogarnie.
Przypominam, że pani syn zaczął, kurwa.
Zaczął nas wyzywać od skurwysynów.
Po pierwsze, nie przeklinaj do mnie, gówniarzu, bo nie jesteś...
Ale pani syn
Nie
Mamy wysłać
zaczął, kurde. Ale nie.
życzę sobie tego.
nagrania głosowe i filmy, jak nas wyzywa?
Ja pierdolę.
Nie życzę sobie tego, żebyś ty do mnie przeklinał.
Ok, ja sobie nie życzę, żeby pani syn wyzywał nas, bo ma 10 lat.
Bo jestem dużo starsza od ciebie i sobie tego nie życzę.
Ale pani syn wstawiał moje zdjęcia pierwszy. I wtedy mnie zaczął wyzywać, to ja wtedy jego...
Kiedy wstawiał twoje zdjęcia?
Chujaro.
Niech pani sobie zobaczy jego TikToka.
A ty się drugi nie udzielaj.
Niech pani zobaczy jego TikToka i pani zobaczy, kurde,
Zamknij mordę.
Do kogo to mówisz?
że tam wstawia moje...
Do ciebie stara kurwo.
<laughs>
No to teraz będziecie mieć obydwoje przerąbane. To żebyście wiedzieli,
Oj!
Spoko, chill bomba.
gówniarze.
Boję się, boję się, boję się, boję się.
Ja ci zrobię chill bombę za chwilę. Poczekaj, jak zadzwoni do ciebie policja. Poczekaj sekundkę. Nic się nie martw, gówniarzu.
Spoko, najpierw znajdź numer, ty idiotko.
Seks bomba.
Nic się nie martw. Policja namierzy was bez problemu. Już nie jeden raz tak było.
Tak.
Także uważajcie sobie. Dobrze wam radzę.
O, niech pani ogarnie pani syna. Pani syn wstawia moje,
Wy się najpierw ogarnijcie, bo ciekawa jestem, czy wasi rodzice wiedzą, jak wy się zachowujecie.
Dobra, teraz pani nas wysłucha, teraz... Dobra, poczekaj, cicho! Tak, wiemy, wiedzą.
Ale on, kurwa,
Spokojnie, mogę coś powiedzieć?
Wiedzą, na
wstawia moje, ale
Dobra, cicho teraz,
pewno.
kurde.
cicho teraz, ja coś powiem. Dobra, najpierw niech pani powie, o co chodzi, dlaczego pani ma problem, a nie, później my powiemy, jak on się do nas pięknie odnosi i dlaczego...
No słucham cię. Nie, ja mam problem z tym, że nie macie prawa wstawiać moich prywatnych zdjęć na jakiekolwiek strony.
To wiemy, to wiemy.
No to jak wiecie, to dlaczego to zrobiliście?
No to, a no tak.
No bo pani syn nas wyzywał i zaczął rozpubliczniać moje imię i nazwisko w internecie.
No bo pani syn wstawi moje zdjęcia i mojego kolegę.
Dlatego nie będę taki grzeczny i pani syn również poszedł do internetu i mam to wywalone w to, jak się do nas odnosi.
Pani syn zaczął, no to ma.
Ale ja na przykład sobie nie życzę mojego zdjęcia mieć, tak? Z jakiej racji moje zdjęcie wstawiliście?
To możemy to wykasować i wstawić tylko pani syna.
No to możemy to wykasować.
Ja sobie nie życzę tego, żeby moje zdjęcie gdziekolwiek istniało razem z moimi dziećmi.
No to pani syn tylko będzie tam modelem, kurwa, głównym.
<laughs>
Nie kurwa, żadnym modelem głównym będzie gówniarzu, tylko masz wszystko wykasować.
No tak.
Wykasować! Kurwa.
<laughs>
Zobaczymy, jak się będziecie... Poczekajcie, jak się będziecie śmiać.
O kurwa!
Nara! Gówniarz.
Nara! Jak powiedziała Nara!
Co?